W tej szkole przepracowałam około 20 lat. Jestem w tej chwili na emeryturze. Szkoła zawsze służyła społeczeństwu i była perełką kultury. Tutaj były organizowane różne imprezy dla rodziców, dla dzieci, dla zabawy, dla starców, dodatkowe zajęcia i dużo było zajęć popołudniowych. Szkoła przyjazna była dla środowiska i dla młodzieży. I nie było czegoś takiego, że nauczyciele musieli mieć za wszystko płatne. Myśmy dużo pracowali społecznie. Myśmy z tymi dzieciakami robili masę imprez, ale bazą była szkoła. W szkole jest biblioteka, którą nam również burmistrz sprzedał. Nie widzę uzasadnienia ekonomicznego, dlatego że w pierwszych latach pracy, jak tu pracowałam, szkoła pracowała na siebie. Szkoła wynajmowała salę, szkoła wynajmowała plac wokół szkoły. Kupę pieniędzy żeśmy zabierali. Jeszcze burmistrzem był pan Buziałkowski. Już w 90 którymś roku był już zamiar likwidowania szkoły, bo to jest budynek, na którym można zarobić. A więc komuś się podoba ten budynek. Ma w tej chwili... Po co budowano boisko Orlik? Ono powinno być otwarte według tam unijnych założeń, nie tylko dla dzieci szkolnych. Ono powinno być otwarte 24 godziny na dobę i wszyscy, całe środowisko, kto ma ochotę, powinien z tego korzystać. To boisko miało szumne otwarcie, a dziś jest szumnie zamknięte. I pani dyrektor gdzieś tam na jakiejś tym czyta, a że była niepogoda, a że była pogoda. Mamią ludzi razem z burmistrzem, bo to boisko obojętnie, czy jest pogoda, czy nie ma pogody, czy zachmurzenie, czy, bo to takie były tam tłumaczenia. No to jest parodia to, co się dzieje, to jest bez sensu. Na co inwestowali tyle pieniędzy, żeby teraz to zlikwidować, żeby to komuś oddać za pół darmo? Dla mnie jest to niepojęte, żeby tak duże osiedle, jakim jest Darłówko, nie było powiadomione o tych rzeczach, że się chce likwidować szkołę przed wyborami. Żeby nie było powiedziane, że ja mam was, ludzie, wy na mnie głosujcie, a ja i tak z wami zrobię to, co chcę. Spotkanie było 2 chyba lutego w kinie, nie mogłam być na tym spotkaniu, ale to, co burmistrz wyprawiał z ludźmi, dyskutantami, to nie był dialog. To było żenujące poniżanie ludzi. Tak się burmistrz nie powinien zachowywać. I taki, on jest wybrany przez ludzi i on powinien służyć ludziom, a nie swoim jakimś interesom. I on powinien głosów społeczeństwa słuchać. Mamienie, że pomoże rodzicom, nie wierzę w to, bo jest już w kuratorium pismo o likwidacji Szkoły i rodzice zgodnie z przepisami pootrzymywali, żeby swoje dzieci zapisywać do szkół darłowskich. To o czym to świadczy? Że kontynuuje burmistrz likwidację szkoły. Rodzice nie wyrobią się, załóżmy, choćby jeden dzień opóźnią się w czymś tam, w jakimś tego, to proceduralnie na prawie będzie burmistrz i szkoła będzie zlikwidowana.